Znajdujemy się na Grunwaldzkiej 52, w miejscu newralgicznym miasta Bydgoszczy. Tu, gdzie ulica Grunwaldzka ciągnie się przez pół Bydgoszczy. Witam Panią serdecznie. Chciałem się dowiedzieć, gdzie Pani ma pojemniki od komunalnika?
Proszę pana, od momentu tego, jak Remondis zabrał pojemniki w miesiącu marcu, jeszcze przed świętami, do tej pory nie ma żadnych pojemników. Jest to miejsce przeznaczone na pojemniki. Proszę zobaczyć, jest puste. Worki ze śmieciami wyrzucamy w własnym zakresie, po rodzinach, po sąsiadach. Czy tak powinno być? Płacę rachunki co miesiąc do Urzędu Miasta, dzwoniłam do Urzędu Miasta, przedstawiłam sprawę urzędniczce, powiedziała, zanotuję. I nie ma po dzień dzisiejszy, a rozmowa miała miejsce na początku miesiąca kwietnia.
W kościele, gdzie jest to teren tak zwany niezamieszkały. Każdy mieszkaniec dopłaca 5 zł do terenu niezamieszkałego. Niestety komunalnik do dnia dzisiejszego nie przywiózł ani jednego pojemnika. I tak jak na Grunwaldzkiej nie mają nic. Mam nadzieję, że komunalnik czy pan prezydent doprowadzi do stanów takiego, żeby były tutaj pojemniki.
O, i tu mamy pełen śmietnik.
I od kiedy nie wywiezione?
4, 5 tygodni.
5 tygodni w ogóle nie wywiezione.
Piąty tydzień leci.
A pojemniki na bio?
Nie mam.
Nie ma. Od samego początku nie ma w ogóle.
Nie ma. Nie ma.
A worki zostawili?
Tak.
Worki tak.
Worki dostaliśmy, ale pojemnika nie ma.
Worki.
Pojemnik ten na zmieszane też jest, ale oni jeszcze go ani razu nie opróżnili.
Te... Ani razu.
Ani razu. Od samego początku ani
Tak,
Tak,
razu?
tak.
tak,
Przepraszam, jeszcze raz.
No.
Od samego początku ani?
Tak jak oni tu jeżdżą, nie wywieźli.
tak. Ten zmieszany ani razu.
Te plastiki, te no,
Szkło?
Te to wiele razy.
papier, to wszystko biorą. I to
Rozumiem.
No widać, jak mało jest.
nawet przyjeżdżają nie w ten dzień, co trzeba.
Ja wiem, oni takimi dziwnymi samochodami jeżdżą. Takimi z jakimiś takimi przyczepki jakieś.
Tak, no.
To widziałam też, ale tu akurat nie jadą.
Dziwne samochody i dziwne
Czyli tak, jest
Ja widziałam ich tylko na ulicy.
pory.
zmieszane w ogóle i bio nie ma w ogóle pojemnika.
<laughs> W ogóle. Tak.
1 kwietnia.
21 kwietnia. Ostatni raz.
Ostatni raz, teraz 5 mieliśmy termin, to przyjechali, zabrali tylko plastiki i tam takie inne, a tego nie zabrali.
Mhm. A do bio jest pojemnik, jest przywieźli.
Drugiego pojemnika nie przywieźli, a tu są dwie rodziny.
Rozumiem. I też nie macie drugiego pojemnika.
Nie, mamy tylko ten jeden duży.
Mhm.
Tu wystawiliśmy troszeczkę worków ze śmieciami, bo tam stoją, bo my się nie mieścimy tyle czasu.
Mhm. Tak jest. Aha.
No to psy rozrywają i tylko jest duży kłopot i duży bałagan, a my tutaj dbamy o porządek.
Rozumiem. I tak powinno.
Telefonu nie odbierają. Ja mam duży kłopot, żeby się z nimi...
Mhm.
A napisałam, że proszę jeszcze o jeden pojemnik, bo tu są dwie rodziny.
Mhm. Mhm.
My płacimy jeden rachunek, ale dwie rodziny, nie?
Rozumiem. Mhm. Nie ma pan pojemnika na bio, tak?
Na biopojemnika nie ma Nie wywiezione, mówię, były od 30 kwietnia.
Mhm.
Dopiero wczoraj zabrane. I no i co tam jeszcze?
I widzę, papier metal też nie wywieziony.
No te nie wywiezione, tak.
Rozumiem.
No to już te powinny być wywiezione te plastiki 5.
5 maja. Od 5 maja nic. A na bio niestety żadnego pojemnika.
Nie.
Znajdujemy się w ośrodku dokształcenia zawodowego od samego początku, gdy komunalnik wywozi śmieci, niestety nie podstawiono żadnego pojemnika. My mieszkańcy dopłacamy do każdego, każdy mieszkaniec dopłaca 5 zł do tych, którzy nie zamieszkują. Ale niestety tutaj nie ma pojemników.